Hej, siemanko, witam serdecznie, jestem HashTiger, a to jest Brawlhalla, a ze mną jest dzisiaj Kam_Ht.
Eluwa.
Jak zwykle.
Nie w taki upalny dzień, nie?
No więc witamy po intrach. Gramy w Brawlhallę, czyli w taką grę, w której się klepiesz. Coś jak Super Smash Flash, jak ktoś kojarzy.
Dokładnie.
No i dobra. No to ja wybieram moją postać, czyli Luciana, bo go lubię bardzo. No i zaczynamy. Ty grasz jakimś Hero, jak to się czyta? Dobra, jaką mapkę wybierzemy?
Nie wiem.
Wow, nawet nie wiem, jaką wybrałem. No dobra, będzie jakaś taka Temple Run. Gramy z botami, bo się uczymy grać dopiero, przynajmniej ja. Kiedyś tam jak będziemy nagrywać, to będziemy grali sobie już z normalnymi graczami.
Ty nie musisz mówić, ja już mam ponad 10 level, więc easy.
Ja mam szósty chyba, albo coś takiego.
Jeżeli będzie słychać moją klawiaturę, to sorry, ale...
Ja gram na padzie, więc nie będzie słychać. No i pyk.
Ara, chodź, idziemy się z botami klepać.
Żeby nie było, wcale tego nie odgapiliśmy od Sharikana. Nie, nie, nie. Skąd takie pomysły? Kurna! A, myślałem, że to ja spadłem.
A jakiego Sharikana? Nie znam Sharikana. <laughs> Nie, żartuję.
Wow. Ty masz postać najbardziej wykokszoną. Ale to...
A jak się codziennie gra od rana do wieczora, to co się dziwisz?
No to jest Brawlhalla i zdecydowanie nie jest podobna do Brawl Starsa. To jest lepsza.
A skąd takie pomysły? Nie, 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 nie. Skąd takie pomysły, panie?
To jest lepsza gra.
My...
Nara.
Dokładnie. O, moja ulubiona broń.
Nie, nienawidzę tej broni.
Kurwa! <laughs> A czemu?
No gdzie? No i straciłem broń. No i spadłem! O, dobra, trzymam się.
<laughs>
O, ja mam pistolety.
Zoom.
Tylko że one i tak strzelają, tylko tak na blisko.
Wow, ale to było ładne, tylko że niestety mnie wywalił. Ty, ona też ma kosę jakąś. Gdzie?
O kurde. Nie ma. Do widzenia. Od teraz to ja przejmuję tą platformę. <laughs> O ty.
Jo, ale to było ładne. Te pistolety są spoko, ale ja je wywalam, biorę to.
Dobra, nie hop.
No i mnie zabiła Cassidy.
O kurczę no. No i nie mam broni, no.
No i dobrze. No co?
No dawaj, no. Dobry. Chodź tu. One.
No jeszcze ta baba mnie denerwuje.
A ty wiesz, jaka baba, skąd? Ja nie wiem, co to jest za postać. Jakaś dziwna. Do widzenia. I co? Zostaliśmy tylko my.
Wow. <laughs>
<laughs> Tak?
No kurna.
<laughs> Oszukiwało się na sprawdzianach, nie?
Wyjazd. Dobrze, jeszcze to wygram.
<laughs> O ty. Dobra, a mi zostało ostatnie HP. Dawaj.
Co?
Nie. <laughs> O, przegrasz. Bo masz pistolety, więc słabo. Dobra. Nie! Na pewno nie. Nie, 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 nie. Nie dam ci wygrać. Na dół, na dół. Zły HashTiger. Jo. No kurwa. A kiedyś to było.
Ja! Udało się. Kurde, lubię tego Luciana. GG. Czwarty level mówiłem. Ja mam siódmy. Ogólnie. Prawy górny róg wam piszę.
Ja już mam level 11, a w postaci mam ponad 10.
W postać mam czwarty.
No.
Dobra, dajcie chwilkę.
No.
Okej, dobra, jesteśmy znowu w drugiej rundzie.
No już.
Ja gram znowu Lucianem.
Dokładnie.
No to jedziemy.
No i tym razem druga runda. Dawaj na przykład to.
Spoczko. Spoko loko.
Żeby dobić odcinek do 10 minut, wiecie, o co chodzi, żeby więcej reklam wpakować.
I tak nam za to nie zapłacą.
No właśnie. Kurna.
No, jakbyśmy zaproponowali.
Nie, żartowałem, nie będzie żadnych reklam. Bo i tak, bo nam nie płacą. Ale lepiej dla was. Widzicie, to jest właśnie granie z botami, że oni tak trochę nie ogarniają, trochę coś tam, wiecie, tak dziwnie się zachowują. Ja wolę tą broń chyba. I właśnie kiedyś pogramy sobie z prawdziwymi graczami, to będzie lepiej, ale może jeszcze nie teraz. Więc nie czuję się gotowy jeszcze.
Jestem. Coś mi urwało chwilę mikrofon.
Okej.
Chcę, bo chcę. Ale hakber. W sumie nie powinienem takich rzeczy mówić.
Wow!
Ale dobry.
No kurde.
Co tam?
To jest ten moment, kiedy masz tak mało życia i oni, jesteś na strzała i oni cię jadą. Wyjazd.
Nie ma. Gdzie?
<laughs> Idealnie.
Co to miało być? Ja się tak nie dam. Co to miało być? Ja się nie zgadzam. Hańba. Hańba wam wszystkim. Tobie też. I tobie też. Wszyscy hańba wam.
Poszedł.
Hańba wam. <laughs> Jak któryś mnie wnerwi, to dostanie kosą.
Te pistole są nawet dobre. Czy my tylko zostaliśmy?
No to. No. Kurwa. Nie. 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 No już ty.
Dominating.
Dobra. Dobra, zostało mi ostatnie życie. Nie. Nie.
O kurna.
Dobra. No, teraz już nie ma tak łatwo. Zium, zium. <laughs> A ja się bawię z tobą. <laughs>
Kurde.
<laughs> Dawaj na dół.
Fuck.
A żeś poleciał!
Ziu.
Hehe.
I na sam dół.
A żeś poleciał jak normalnie jak nasła. A to było mocne. Ale urwał.
Kurde.
<laughs> Ale urwał. Ale to było dobre. <laughs> O, co to miało być? O nie! Dobra, uciekam. <laughs> Nie. <laughs>
No, kurde, no jak młody.
Nie. <laughs>
Tylko że młody się jeszcze teleportuje. Tak, bo mój brat też w to grał. No!
Kaka246gg.
No i jeszcze mi...
Zapraszamy.
Wyjazd!
No nie! To nie! Tak być nie będzie, hańba ci. Nara.
No co, na moim odcinku ja wygrałem dwie. Za chwilkę będziemy nagrywać odcinek do Kam_Ht, na którego was zapraszam. Więc tam może ty wygrasz.
Zapraszam. To.
No, a w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i że kiedyś pogramy sobie w Brawlhalla jeszcze z normalnymi graczami, a nie z botami.
Ja nie muszę mówić naura, bo i tak jeszcze na mój kanał nagrywam, no to.
No. No dobra.
Widzimy się u mnie za niedługo.
Dokładnie. To nara.
No to ty się możesz pożegnać.
Nara.
Cześć.